Dobrze. A co tu ja mam? A to niespodzianka nowa. Co ja tu mam? Pokaż tu, co ja tu mam. Patrzcie, nowe historie. Niesłychane. To był taki punkt wypadowy zdjęć sprzed Pałacu Staszica, szczególnie podczas bitwy o Kościół Świętego Krzyża. Tu rozpocząłem całą serię reportażu. Przebiegłem przez pałac, przez gmach pałacu na drugą stronę i dostałem się do kościoła. I to właśnie warto teraz upamiętnić po 50 latach. Najważniejsza część dobrego zdjęcia jest trzymanie nieruchomo aparatu przy naciśnięciu migawki. Nie może być żadnego drgnięcia. Jeżeli nawet robiłem zdjęcia, gdzie trzeba było biec, to parę sekund uspokoić serce, uspokoić oddech, podnieść aparat i spokojnie nacisnąć migawkę. Dla mnie brylanty nieważne były, złoto nieważne, kamera, obiektyw, szkło. To było najważniejszą rzeczą. Proszę. Zdrowa masa. Pół wieku Warszawy. Po co ja to tłukłem tyle razy? <laughs> Po co ja to tyle razy tłukłem? Proszę bardzo. Dowiedziałem się, że Kurier Polski poszukuje autora zdjęć, szczególnie tego zdjęcia mojego uderzenia pocisku w Prudential. Dowiedziałem się o tym od moich przyjaciół i zrobiłem powiększenia, zrobiłem całą wystawę i w porozumieniu z Kurierem Polskim przyleciałem spadłem po prostu jak z nieba do Warszawy z wystawą powstania. Kurier Polski urządził moją wystawę na Foksal w domu dziennikarza. Na otwarciu przyszedł generał Berling w mundurze generalskim ze wszystkimi dystynkcjami. Ja w takiej po prostu inspiracji poprosiłem generała, żeby przeciął wstęgę. I to była bomba w reflektorach filmowych, telewizja, film, w ogóle prasa, wszystko.
Podała mój przyjazd i moją wystawę. I to było takie zaskoczenie, ja przypuszczam, wtedy dla reżimu. Moje mieszkanie mieściło się to bardzo blisko. Mieszkałem na Kopernika po 28. I te zdjęcia, które robiłem w Prudentialu, robione są z dachu mojego domu. W pewnym momencie zobaczyłem, rzeczywiście zobaczyłem lecący pocisk. Był błękit nieba zupełnie tak lazurowy i pocisk malowany na żółty kolor, to pamiętam doskonale, taka żółta smuga jakby pionowa leciała, z okropnym chichotem. Pocisk się rozerwał, powstał olbrzymi pióropusz. Zrobiłem jakieś 6 zdjęć tego wybuchu i dalszego ciągu. Zastrzegłem sobie prawo do moich negatywów. Nie dawałem tego do centralnego laboratorium. Tylko sam miałem pieczę nad nimi. I dlatego to przetrwały moim zdaniem. Ja panią widziałem z daleka, zobaczyłem klęczącą dziewczynkę i biegłem po prostu, zrobiłem jedno zdjęcie dość z odległości. Później biegłem, żeby pani się nie uciekła. Zrobiłem bliżej, bliżej, bliżej i dwa zbliżenia zupełnie już obok.
A tutaj klęczę właśnie nad grobem tej małej koleżanki. Chodziłam się tam modlić, kłaść kwiatki. I właściwie no to było takie miejsce odwiedzin każdego pogodnego dnia powstańczego, wtedy, kiedy było stosunkowo mało strzałów. W ciągu tych 5 tygodni mogę na palcach policzyć takie dni, kiedy mogłam wyjść z piwnicy. A poza tym może chcieliśmy zapomnieć o tym, co się dzieje dookoła nas, bo to było rzeczywiście straszne.
To jest jedno z takich radosnych zdjęć. Szła para. Myślałem, że to jest od ślubu wracają. Okazało się, że to nie są od ślubu. To szła sanitariuszka i dwóch powstańców. Powiedziałem, zbliżcie się do niej, licząc, że to jest powrót od ślubu z pięknym bukietem w ręku. Tymczasem nie. Ale zatytułowałem to zdjęcie. Miłość jest silniejsza niż wojna.
Pierwsze dni były euforią. Myśmy byliśmy zachwyceni zdobytą wolnością. Były o wielkie ofiary, ale byliśmy wolni. Nie było zmory gestapo i to było niezmiernie ważne. Później było coraz trudniej, coraz większe ofiary, coraz trudniej, znikąd pomocy. W końcu Rosjanie stanęli na drugiej stronie Wisły i przyglądali się, jak Warszawa płonie.
Halo, tu Błyskawica, stacja nadawcza Armii Krajowej w Warszawie nadawa. Wczoraj w godzinach południowych został zdobyty w brawurowym natarciu kompleks budynków Komendy Policji położony na krakowskim Przedmieściu w sąsiedztwie kościoła Świętego Krzyża. W dalszym ciągu Niemcy podpalają miasto. W czasie walk Niemcy zapalili kościół Świętego Krzyża na krakowskim Przedmieściu. Fronton oraz wieże kościoła zostały całkowicie zniszczone. Dla Warszawy jest to strata bolesna. W kościele tym przechowywane było serce Chopina.
Tu zęby mamy wilcze, a czapki na bakier.
Przedostałem się na kwaterę Krybara, która była na pierwszym piętrze ulicy Tamki. Leżeli pokotem żołnierze ranni, śmiertelnie zmęczeni i stało radio. Nadawała Lublin, że w Warszawie nic się nie dzieje, że wszystko jest spokojnie i wszyscy w zachwycie dalej prowadzili rozmowy na temat przyszłego ustroju Polski. Wyleciałem z tej kwatery, wyczekałem w bramie, jak pociski, jak granatniki i artyleria za chwilę ogień zmniejszy się. W bramie stał żołnierz. Miał skrzywioną twarz bardzo, to pamiętam doskonale. Trzymał się bramy. Pytam go, ranny jesteś? Nie jestem skontuzjowany. Miał takie skrzywienie twarzy tylko i nie mógł się ruszyć. Więc wyleciałem przez przebiegłem ulicę. Naprzeciwko były piwnice szampana Louis de Barry. Więc wpadłem tam do tych piwnic, zaopatrzyłem się w butelkę, parę butelek dobrego wina. Jedna była pęknięta, więc wypiłem ile się dało i poleciałem dalej ulicą Ordynacką, żeby wyjść z tego kotła. Wszystko na ogół się paliło. W pewnym momencie wystrzeliła czerwona rakieta. Na ten sygnał niemieckie samoloty, stokasy, nurkowe samoloty, zaczęły rzucać bomby właśnie na ulicę Sewerynówkę, tam gdzie był szpital, tam gdzie ja mieszkałem. Więc wydostałem się ulicą Warecką szczęśliwie do Śródmieścia, no i to się rozpoczął drugi, tak jakby etap mojego życia. Już byłem bezdomny, bez dachu nad głową, byłem wolny w pewnym sensie.
Ja sobie narzuciłem misję przedstawić to, co się dzieje, walkę Warszawy, tą beznadziejną w końcu, ocalić to wszystko i to jest mój obowiązek, moja misja. I oddać to później Warszawie. Udałem się do Borejszy. Borejsza był wtedy tak jakby kacykiem, królem prasy polskiej. Miał redakcję na Wiejskiej ulicy. Poszedłem przedstawić mu swoje powstanie. On wpadł w zachwyt, poprosił panią Szelburg-Zarembinę, która miała pisać teksty. Miał być zrobiony album wydany w Szwecji w 4 językach, więc ja byłem zachwycony tym wszystkim, ale powiedziałem jedno, chcę, żeby to był wydany jako dokument z moim tekstem. Na to Borejsza, ale pan rozumie, my to musimy odpowiednio naświetlić. Wtedy powstała moja decyzja opuszczenia Polski. Opuszczenie Polski odchorowałem okropnie. Byłem zupełnie załamany. Tak jak roślina nie w swojej ziemi. No i popatrzcie, po 50 latach przyleciałem tutaj, aby wam pozwolić zrobić to zdjęcie przed moim prudencjalem, który tak z sukcesem sfotografowałem 50 lat temu. Jest ta sama wieżyczka 10-metrowa telewizyjna na szczycie, po której się wspinał żołnierz, aby zawiesić sztandar czerwono-biały. Wśród świstu kul. Byłem na szczycie jednocześnie wtedy właśnie z nim i podziwiałem jego odwagę.
Ten Prudential o tyle się zmienił, że z tyłu za nim jest Pałac Kultury i Sztuki, którego wtedy nie było.